Witajcie kochani. E, wracamy z Polski, z pobytu w Polsce. Dziubek, przywitaj się z widzami.
Bonjour, abażur.
E, no i nie nagrywałam w Polsce jakichś vlogów, bo, bo wiecie, nawet nie było czasu. Nagrywałam filmy, e, nagrywaliśmy filmy, z, nie wiem, czy będzie, będzie mnie teraz słychać, bo, bo jesteśmy na autostradzie, ale może, zobaczymy. E, nagrywaliśmy filmy, wiecie, na ten kanał o domku, więc e, tam było mnóstwo pracy, mnóstwo, e, wszystko, dużo się działo. Fajnie, że pogoda dopisała, bo w czwartek było wręcz gorąco i pot leciał z czoła. E, w piątek było, deszcz był chyba, czy jakoś tak.
Ale tylko z rana.
Ale tylko z rana.
A potem było ok.
Ale to było w piątek, jak, jak, jak żeśmy przyjechali, było tyle ślimaków.
Ale to co... Tak, tak, ale to był taki, no, wiosenny deszczyk, można powiedzieć.
No nie było go dużo, nie lało, nie lało cały dzień, nie?
Było ciepło i mokro.
A w sobotę co żeśmy robili?
A w sobotę też było tak, nie padało, ale nie było też tak za ciepło. Było siedemnaście osiemnaście stopni.
I, so, i w, no i w sobotę żeśmy e, opróżnili strych do końca. To kurczę jest, to był nasz priorytet, żeby, żeby to, to się zadziało, żeby Wojtek mógł spryskać, słuchajcie, e, właśnie strych i, i różne inne pomieszczenia takim specjalnym środkiem na, na insekty. Na tym nam zależało i to zostało zrobione. Także my jedziemy e, z powrotem do domku, do Niemiec. Tam za nami siedzi, w zasadzie teraz śpi, Majeczka. Bardzo grzeczniutka. Ona chyba się coraz bardziej przyzwyczaja do jeżdżenia autem. Kiedyś było tak, że, że mało jeździła, bo w Niemczech, w Niemczech w sumie mało jeździ do tej pory autem. A czekaj, bo ci zasłaniam lusterko. A tutaj, a teraz jeździ z nami częściej, bo, bo nawet jak syn zostaje w domu, to, to nie zawsze może jakby się nią zaopiekować, bo, bo studiuje, bo pracuje i nie ma, nie ma czasu, albo późno wraca, więc czasami musi, musi Maja po prostu z nami jechać. No więc, no więc tak, jedziemy do domku i widzimy się pewnie w któryś kolejny dzień, podejrzewam, albo może z domu, jak będę wypakowywać, że tak powiem, nasze zakupy z Polski. Jak jeszcze nie będę za, na amen padnięta, to może coś nagram. A jutro już do pracy. Także
Ale już nie ma tej tradycji, że wracamy do siebie do domu i żona moja Katarzyna domki ogląda.
<laughs> tak, nie ma już.
Już nie ma tak.
Nie ma, skończyło się.
No ale mm, chyba nie żałujesz. <laughs> Chyba nie żałujesz. Ja tak ostatnio mówiłam do Wojtka. Ja mówię, widzisz, co zrobiliśmy? Tak nam było dobrze, tak nam było spokojnie. Na urlopy se lataliśmy, a teraz jak z pieprzem do Polski, tam i z powrotem. Za dobrze nam było chyba. <laughs> No to do później. Tak, moi drodzy, witam Was ponownie. Słuchajcie, jestem już w domu, jesteśmy już w domu. Jechaliśmy bardzo długo i w ogóle była paskudna droga. Zresztą podejrzewałam, że tak będzie, bo jakby ostatni moment przed e, powrotem do pracy. Dzisiaj jest poniedziałek, e, lany poniedziałek, czyli drugi dzień świąt Wielkanocy. I to jest taki w zasadzie ostatni moment, żeby wrócić, bo jutro do pracy większość nas, nas idzie. No i tak ludzie wracali, było totalnie pełno, było strasznie dużo korków i w ogóle masakrycznie długo trwała nasza podróż, ale dojechaliśmy. Już sobie wszystkie zakupy pochowałam, słuchajcie, nie pokazywałam ich, dlatego że musiałam się spieszyć, bo mieliśmy ze sobą mięso i bałam się, że mi się to wszystko, wiecie, zaparzy i, i zepsuje i to była krótka piłka. Trzeba było bardzo szybko, że tak powiem, działać, bo to było najważniejsze. Popakowałam sobie to, słuchajcie, do, do zamrażarek. Ja bardzo lubię z Polski mięso, w ogóle bo lubimy, bo jest po prostu inne, jest lepsze, jest smaczniejsze, dlatego przywożę czasami, nie zawsze, ale przeważnie przywozimy jakieś tam mięso. Słuchajcie, wiecie, zabrałam się jeszcze za robotę, jak to ja, wiecznie sobie coś szukam, ale e, zaglądałam do moich e, pomidorów na ta parapet i coś się w tym roku z nimi jakby nie bardzo dzieje, zaraz Wam je pokażę, bo muszę je szybko przesadzić um, i podlać.
Bo z pomidorami jest ogólnie tak, że jak bardzo idą na długość, to znaczy, że albo mają za mało światła, albo nie wiem, może za, za mocno są, za słabo są podlewane, różne możliwości są. Ja obstawiam, że mam, miałam kiepską ziemię w tym roku. Kupiłam specjalną do pomidorów w Rewe, ale wygląda na to, że nie była jakaś specjalna pomidorów, wręcz jakaś strasznie zła. Bo w zeszłym roku miałam zwykłą ziemię do wszystkiego i były pomidory super. I bardzo szybko urosły, bardzo ładnie. Więc już Wam pokazuję, jak one wyglądają. Mam nadzieję, że będzie dobrze widać, bo już jest dość późno. Pokażę Wam, słuchajcie, te, zobaczcie, jakie kikuty można to nazwać. Bardzo nieładne te pomidory są. Długie, cienkie, jak patyczaki wręcz. I ja tak już robiłam nieraz, że i to się bardzo dobrze sprawdza. Słuchajcie, ja Wam pokażę, jak to się robi, żeby takie pomidory uratować. Zaraz sobie to nagramy. Jak widzicie, mam już tą fajną matę, o tutaj, która mi tutaj pozwala na blacie kuchennym przesadzać bez jakby wybrudzenia go. I robię coś takiego. Biorę sobie taką doniczkę i ją wyciągam z tej ziemi, dosłownie. I zostawiam sobie samą, samą roślinkę. Już sam korzeń widać, że on nie jest jakiś bardzo ukorzeniony, tylko jest długi, palowy i naokoło jest parę takich korzonków. To nie jest za dobry korzeń. On po-, korzeń. On powinien być bardziej roz-, rozwidlony, że tak powiem. Ja sobie wezmę tutaj tej nowej ziemi, tą wysypuję. Biorę sobie tej nowej, o tej. Wsadzam sobie tą roślinkę na sam dół, jak najniżej. Tak tylko, żeby góra wystawała. Nawet mogą być te, wiecie, pomidor ma takie, o tutaj są takie listki na dole. One mogą być przykryte, nic im nie będzie. I teraz, jak ja je sobie tak właśnie schowam do ziemi, jak najniżej, to trzeba jeszcze je podlać. I one sobie poradzą, one już będą ok. Ja im wymieniłam ziemię na tą zwykłą, bo wydaje mi się, że wydaje mi się, że tak będzie dobrze. No i został mi taki, widzicie? Z tego długiego został mi taki. One mają jeszcze czas, bo jeszcze mamy, słuchajcie, który my dzisiaj mamy dwudziesty pierwszy bodajże kwietnia, także one mają jeszcze prawie cały miesiąc do, do przesadzenia do gruntu. Co my tu jeszcze mamy? Długi taki długaj. I to samo robimy. Się chwieje ta, ten statyw troszkę. Zobaczcie, jaki on jest strasznie długi. No i no nieciekawy, no nie ukrywajmy, że nie jest ciekawy. I tak samo, jak najniżej go wsadzić, nie bójcie się go wręcz zakręcić pod spodem. Niech on sobie tam że tak powiem, zakrętasy robi w ziemi. Jemu się nic nie stanie. Na pewno większość z Was wie, że to tak właśnie można robić, ale dla tych, którzy nie wiedzą, to pokazuję. Będzie dobrze mu, nic mu nie będzie. On się, on się zabierze do życia wręcz. I może ta ziemia jeszcze mu bardziej pomoże, bo, bo widzicie, no chciałam, chciałam zrobić dobrze. W sensie dałam mu, e, dałam mu jakąś specjalną ziemię do, do tych, do pomidorów, a wygląda na to, że, że wcale nie zrobiłam dobrze, bo coś, coś tym pomidorom tam nie pasowało. Nie mam pojęcia, co w tej ziemi nie było. Tak, może jakiś brak, wiecie, mak- makro, mikroelementów, nie mam pojęcia. Ja sobie tutaj, słuchajcie, to dokończę powolutku. Tych pomidorów trochę mam, ale to mi na pewno szybko pójdzie. Nie chcę czekać z tym do jutra, dlatego że jutro wracam późno, a one naprawdę na gwałt potrzebują przesadzenia. Nas parę dni nie było i widzę, że po prostu y, trzeba to zrobić dzisiaj. A my się, słuchajcie, widzimy jutro. Także do jutra, pa! Kochani, nastał wreszcie dzień, gdzie mój mąż ma więcej czasu i może tą szafę poskładać. Więc za to się zabrał. Ja mu też przeszkadzać nie będę, on sobie będzie robił w swoim tempie, jaki tam ma. Ale dużo tych części jest, Matko Święta.
Idziemy z koksem. Co to jest? To jest to. Czy to jest to? Klik, klik. Nie mam pojęcia, co to jest. Klik, klik. To jest tu. Czy to jest tu? To jest chyba czapka. Co? Tak. Tak czy tak?
Co tam? Tak ma się wrażenie, jakby się miała zaraz rozlecieć.
Nie, nie, nie. A półki trzymają wszystko w kupie. Tylko żeby włożyć te półki, to trzeba mieć rączki
Hmm? Małe.
Chińczyka. Ciu, ciu, ciu. Już prawie.
Jest. Udało się. Jedna. Kotku, tu są trzy, trzy półki.
Mhm.
Dać ci tu i tu. Czy jakoś niżej, czy wyżej. Jedną dałem tu, drugą tu, a trzecią tu, czy trzecią tu?
No tak mniej więcej równo daj. Będzie dobrze.
Czy może tu? Może tutaj dam tak. Hmm? Hmm? Tada! Kotusiu, gdzie ona ma stać? Hmm.
No, pięknie się wpasowała. My tak tych drzwi nie, nie używamy tutaj, tych drzwi, bo z drugiej strony jest komoda i na niej stoi telewizor, więc, e, więc może spokojnie ta szafa tutaj stać.
Proszę.
Bardzo dobrze, bardzo mnie to cieszy. Czy ja dobrze widzę, że tam jest, tam można kłódkę założyć?
Tak.
No, tak właśnie mi się wydawało.
Kłódeczkę, ale tak to jest tylko tak, no wiesz, nie przeciąć.
No, ja wiem, że to można przeciąć bez problemu, ale
Pociągnąć i wszystko. Aha, ktoś się dobija do drzwi. Nie chcą mnie wpuścić.
ona nie chce być samotna. Ona też chce być z nami.
Chodź, chodź zobacz. Chodź zobacz, jaka szafka. Zobacz. Chcesz powąchać ją? Powąchaj, ale.
Ale jestem blada na tym nagraniu.
Kto blady?
Ja jestem blada jakoś taka.
My nie jesteśmy bladzi.
Ty nie jesteś blada, ja jestem blada.
Z Majusią.
Co byś chciała? Co byś chciała, Kotusie?
My nie jesteśmy z Majusią bladzi.
Dobra. Że tak powiem, um, projekt szafa został zakończony. Dobrze jest. Pasuje tutaj naprawdę idealnie. Mogła być, być nawet troszkę wyższa, nie? Tak, moi drodzy, mąż się sprawił tak jak trzeba, a ja teraz będę się zajmować wyposażeniem tej szafki, czyli jakby organizacją, co tam ma trafić do tej szafki. No, tak ona wygląda. Myślę, że jest całkiem zgrabna. Ja was obrócę, czekajcie. No, tak wygląda.
No słuchajcie, szafa plastikowa to wiadomo, że nie jest jakiś szał. Po prostu szafa plastikowa na taras, czy tam do ogrodu, takie do ogrodu też bywają. Już tutaj sobie coś wsadziłam, jeszcze sobie wsadzę, bo jeszcze mam mnóstwo rzeczy tutaj na... Nie, tutaj mi to nie pasuje. Na tarasie, które muszę pochować. O, tamte, y, które Wojtek tam wcisnął też. Ops, już mi coś leci. Już mi coś leci. Spryskiwacz. Już Wam pokazuję, co tu będę robić. Tą do, widzicie? Tą, nie wiem czemu non stop <laughs> mi się myli i mówię kanka na tą e, konewkę. Tą konewkę też kupiłam na Primarku, nie pokazywałam Wam, bo jakoś tak te rzeczy domowe, zapominam o nich, żeby Wam je pokazywać, więc pokazuję Wam ją teraz. Zwykła biała kanka, taka um, jeszcze stara, także fajna. Ja lubię takie fajne, stare rzeczy. Tak, jak się zrobiło porządek, się od razu więcej miejsca zrobiło, nie? No. Pięknie. Projekt zakończony. Chodzę sobie po Rossmannie. Patrzę na te promocje. Jakie mam promocje dzisiaj. Szukam, wiecie, płyn do okien. Szukam płyn do okien. Gdzie są płyny do okien? Tu są płyny do okien. O właśnie. Powiedzcie mi, czy wy zwracacie uwagę na to, jak wygląda dana butelka, czy jest ładna, czy brzydka. No na przykład to i to. Już nie patrzmy na cenę, nie? Czy zwracacie na to uwagę, kupując jakiś tam produkt? Czy jest wam wsioryba, jak coś wygląda? A tu mamy proszki. Persil jest w promocji po pięć czterdzieści dziewięć. O, to tyle. I ten duży szpi jest za siedem dziewięćdziesiąt dziewięć. Aha, ten też jest za siedem dziewięćdziesiąt dziewięć. Tak, moi drodzy, małe zakupki. Tutaj mamy z Rossmanna dwa razy płyn do zmiękczania. One są w tej chwili w promocji. Na pewno przepięknie pachną, jak zawsze. I one były, słuchajcie, po euro czterdzieści dziewięć sztuka.
I potem wzięłam jeszcze proszek. To jest taki delikatny proszek, czasami go też kupuję. I on kosztował trzy trzydzieści pięć. I jeszcze byłam w Rewe, ale w Rewe nie tu u nas, tylko w innym Rewe, bo u nas tej sałatki akurat nie ma. Wybaczcie, ale mi się tam coś piecze z tyłu. Ona była po euro osiemdziesiąt dziewięć w promocji. Mój mąż ją bardzo lubi, więc wzięłam, bo u nas niestety w Rewe jej nie ma. Takie małe zakupki. Powiem Wam, jeszcze są, jeszcze za mało tych firanek kupiłam. Idzie się załamać, a już tak wydawało mi się, że policzyłam z nadmiarem, żeby można było je jeszcze, wiecie, pomarszczyć. A jeszcze są za mało zmarszczone. No nic. Człowiek się uczy, nie? Człowiek się uczy całe życie. Tak. Dobra, muszę... O! Muszę go opróżnić, bo on już jest pełny. Także opróżniamy. A muszę jeszcze Wam coś Wam pokazać. Patrzcie na to, co jest w koszu, bo to nie ma znaczenia. Chciałam Wam pokazać, że ostatnio kupowałam na Temu taką matę tutaj właśnie pod koszem na śmieci. Zamontowałam ją, przycięłam i dość fajnie to wygląda. Także myślę, zobaczymy, jak się sprawdzi, czy bardzo się będzie brudzić. No wiadomo, że takie miejsca zawsze się brudzą, ale myślę, że będzie się lepiej zachowywać jak yy, przeźroczysta. No zobaczymy.
Jak to wygląda? Myślę, że są bardzo delikatne. Chyba jest jeszcze za jasno, żeby tak było dobrze widać. Jak to wygląda? Myślę, że jest chyba za jasno na dworze, żeby to tak e, dokładnie wiedzieć, widzieć. Natomiast e, na pewno jest bardzo delikatna. E, ja nie przepadam w sumie za takimi jakimiś, wiecie, bardzo strojnymi. Wolę takie, no delikatne, o tak to ujmę. Bez żadnych frędzli, bez żadnych tasiemek. Nie daj Boże jakieś... E, hmm, trudno to... Wiecie, koronki lubię, ale nie każdą. Gipiurę też lubię, ale nie każdą. <laughs> Więc dlatego ciężko to ująć jednym słowem. Myślę, że spróbuję to nagrać jeszcze troszeczkę później, jak będzie na dworze ciemno i będą żaluzje zasłonięte, może będzie to lepiej widać, bo teraz to kiepsko widać. Słuchajcie, to jest taka bardzo delikatna, no prawie jak len bym powiedziała. Myślę, że to całkiem ładnie wygląda. Czemu ty się tutaj świecisz, to ja nie wiem. No jest, spróbuję jeszcze później. Jest chyba za jasno na dworze, żeby to było tak widać. Powiem Wam szczerze, bo ktoś ostatnio powiedział, jakaś pani mi napisała, że to jest pralko-suszarka, bo to nie jest pralko-suszarka, widzicie, trochę tutaj mało miejsca, ale ym, tu jest suszarka, a tu jest y, pralka, nie? Już przyszła. Już przyszłaś, tak? Szwendaczku. Szwendaczek jesteś, wiesz? A chciałam się pranie poskładać. Tak? Ogonku, nie widać cię, wiesz? W kamerze cię nie widać. Ogonie. Także tak, no. Jest to chyba pierwszą rzeczą, jaką miałam w Niemczech, jak przyjechałam do Niemiec, to pierwszą rzeczą była właśnie, była właśnie suszarka, a nie, a nie pralka, bo jakoś tak najpierw mi przywieźli e, e, suszarkę zamiast pralki, to tak śmiesznie, bo, bo ona była pierwsza przed, przed pralką, nie? Ale to jest taka wygoda, kurczę. Oczywiście w lecie czasem się coś tam suszy na, na takim, wiecie, na takiej suszarce stojącej. Ale chyba nie za często, powiem szczerze, bo to jest tak wygodne, jak się już raz, jak się już raz włączy i raz się dostanie i się użyje, to, to naprawdę się e, po prostu używa. No.